Jedno jest pewne, każdy rodzic pragnie, aby jego dziecko było szczęśliwe, pod-, posiadało umiejętności, które pozwolą mu radzić sobie z wszelkimi trudnościami, które spotkają w życiu. Szczególnie ważne to jest w, w kontekście ostatnich wydarzeń, wojna na Ukrainie, COVID, a przede wszystkim, co dotyczy teraz współczesnej młodzieży, samotności w sieci.
Na czym polega rola rodziny w profilaktyce uzależnień młodego człowieka? Ważnym zadaniem każdej rodziny jest przygotowanie <clears throat> młodego człowieka do dorosłego życia. Rodzina robi to w znany dla siebie sposób, poprzez tradycje, przekazy pokoleniowe, swój własny język, również język miłości i przekonania.
Co powyższego mogą zrobić rodzice? Rodzice tak naprawdę mogą podążyć dwoma, w dwóch kierunkach. Z jednej strony mogą unieważniać problemy swoich dzieci, udawać, że ich nie ma, że dzieci nie przeżywają żadnych trudności, lub udzielić im wsparcia. Wsparcie jest bezcenne w procesie wychodzenia z uzależnienia lub nawet profilaktyki uzależnień. Dając możliwość dzieciom przeżywania ich trudności, wyrażania swoich, swojej perspektywy, dajemy dzieciom poczucie bezpieczeństwa, które jest kluczowe w tym, aby dziecko nie popadało w żadne uzależnienia.
Zadania rozwojowe, y, które realizuje młody człowiek, to szukanie tożsamości, życie jako młody dorosły i separacja od rodziny pochodzenia, która nie oznacza zerwania relacji. To, jak widzicie Państwo, są bardzo trudne tematy, które ma, z którymi ma uporać się młody człowiek. Do tego wszystkiego dochodzą różne sytuacje, z którymi nasze dzieci, nasi uczniowie, wasze dzieci, nasza młodzież zmagają się w życiu codziennym. I wtedy, kiedy generuje się duży stres, kiedy jest trudno znaleźć rozwiązanie, kiedy pojawia się samotność i brak zrozumienia w przeżyciu młodych ludzi, może dojść do sytuacji przeciążeń i złego samopoczucia, czyli kosztów emocjonalnych, kosztów psychicznych, które odbijają się na zdrowiu młodego człowieka. Pojawia się też sytuacja, w której może młody człowiek może sięgnąć po substancje psychoaktywne. I jest to bardzo niebezpieczne i zagrażające w życiu młodego człowieka, ponieważ może to doprowadzić do rozwoju uzależnienia.
Poczucie bezpieczeństwa pozwala młodemu człowiekowi w trudnych sytuacjach zwracać się z prośbą do rodzica o pomoc, a nie uciekać w uzależnienia.
Nawet jeżeli na okres dojrzewania będziemy patrzeć w perspektywie zadań rozwojowych, a więc uzyskanie autonomii, nawet sprzeciw i bunt wobec zasad i norm, czy też uzyskanie pełnej niezależności, to powinniśmy zdawać sobie sprawę z tego, że jest to trudny okres w życiu nastolatka i z jednej strony pozwalać mu na niezależność, ale z drugiej strony wspierać i kochać, czyli zwracać uwagę, być czujnym, trochę Obserwować, trochę podpytywać, trochę proponować różne aktywności, bycie w relacjach, ponieważ więzi i relacje rodzinne są fundamentem w profilaktyce uzależnień młodego człowieka.
Co może pomóc w takim razie? Przede wszystkim wspólne spędzanie czasu, dawanie możliwości dzieciom na przeżywanie ich trudności i tego, że muszą sobie z nimi jakoś radzić i mają z nas wsparcie.
Drodzy rodzice, my wiemy, że zmaganie się z problemami nastolatków wymaga odwagi, determinacji, czasu i poświęcenia. Chciałybyśmy powiedzieć, że nie jesteście w tym sami. Zapraszamy <clears throat> Was do wspólnej, wspólnej współpracy, kontaktów, nie tylko z wychowawcami, ale też ze specjalistami pracującymi w pierwszym liceum.
Can't say that I haven't cared for the years, the silent fear.